Cześć i zapraszam Was dzisiaj na przygodę ze Smerfami. Misja Złoliść się nazywa. No to jest wersja polska, więc mam nadzieję, że się Wam spodoba. No wersji angielskiej już Wam nie nagrywam, bo stwierdziłem, że jak są rzeczywiście małe literki, nic praktycznie nie widać, no to nie ma sensu takiej gry nagrywać. Więc mam nadzieję, że się Wam ta seria spodoba z kolei. No i zaczynamy nową grę. Zaczynamy sobie od tego. No i weźmiemy sobie twardy orzech do smerfnięcia. Dla smerfów, które są gotowe na przygodę pełną wyzwań i wszelkiego rodzaju niesmerfnych rzeczy. Więc zaczynamy od najtrudniejszego poziomu. Obrzeża oczywiście wioski. Tam czekają. No i zobaczymy.
Pozwólcie, że smerfnę wam opowieść barwną o złoliściu, co podle w życie smerfów wtargnął. Smerfnąłem ten wiersz, by podzielić się nią z wami. Dodatkowo opatrzyłem go smerfnymi obrazkami. W spokojnej wiosce, gdzie chata stoi przy chacie, żyją sobie smerfy. Zresztą pewnie nas znacie. Mamy papę smerfa, co rządy mądrze sprawuje, i smerfetkę, której czasem nikt nie dorównuje. Jest też Pracuś, Lasuch, Zgrywus i innych bez liku. Nie wymienię ich wszystkich w tym krótkim wierszyku. Daleko za wioską, gdzie zapuszczać się trwoga, stoi stara ruina. Dom naszego wroga. Jest nim zły czarownik, noszący czarne szaty. Mieszka w tej ruderze z kociskiem kosmatym. Nosi buty czerwone, chyba dość niewygodne. Do tego zdaniem krawca kompletnie niemodne. Mowa, rzecz jasna, o Gargamelu zuchwałym. Smerfnąłbym go w nos, gdybym nie był tak mały. Wszystkie jego myśli krążą wokół jednego. Chce smerfnąć biedne smerfy, by stworzyć coś cennego.
Tym razem wysmerfował, chyba spod poduszki, starożytną recepturę na dorodne gruszki? U, e, nie, nie gruszki. Poczekajcie chwilę. Starożytną recepturę na stworzenie legendarnej, niezwykle niebezpiecznej, trującej rośliny. Tak. I tak oto wysmerfował, czytając stare zapiski, tę niebezpieczną roślinę. I wkrótce było po wszystkim. Papa Smerf wyczuł groźbę i zaczął się stresować. Smerfy nam zaginęły. Musimy je ratować.
A, jesteś, osiłku.
Czołem, papo Smerfie! Pracuś poprosił mnie, żebym się z tobą spotkał. Założył mi na plecy jakieś dziwne urządzenie. Nazwał je smerfizatorem.
Tak, to jego nowy smerfny wynalazek. Dzięki niemu będziesz mógł uleczyć skażone rośliny, które zasmerfowały wioskę. A może i wysmerfować zaginione smerfy.
Mam taką nadzieję. Ale Pracuś wspomniał, że ten sprzęt potrzebuje zbiornika.
I dlatego cię wezwałem. Bez niego nie będziesz w stanie poprawnie używać smerfizatora. Ten zbiornik to kwiat, który ostatnio badałem. Smerfniesz go, jeśli pójdziesz dalej tą ścieżką. Wygląda na to, że rozwinął odporność na infekcję.
Myślisz, że to rozwiąże nasz problem?
Miejmy nadzieję, że tak. A skoro mowa o smerfizatorze, masz zaszczyt być pierwszym smerfem smerfującym ten wynalazek. Ale chcę się upewnić, że nosząc go na plecach, nie opadniesz z sił.
Papo Smerfie, jestem najsilniejszy i żaden smerfizator tego nie zmieni. Ale mogę trochę poćwiczyć, jeśli smerfujesz, <laughs> że to konieczne.
Tak smerfuję, osiłku. Ostrożności nigdy za wiele. Wysmerfowałem dla ciebie krótki tor. Zaczynajmy. Udaj się do farmera. Smerfuję nad rzeką. Zanim smerfniemy dalej, upewnijmy się, że smerfizator nie ogranicza ci swobody ruchu.
Zaczynamy w takim razie. Idziemy sobie do farmera. Z nim pogadać.
No, Smerfa, osiłku, jesteś wreszcie! Papa Smerf polecił mi przeprowadzić mały test, by mieć pewność, że Smerf nie wykonasz misję.
Wiem, farmerze. Co mam zrobić?
Smerfnij głową w górę i spójrz na szczyt klifu. Ktoś do ciebie smerfuje.
No i teraz musimy sobie pójść w górę.
Tam, na górze, to smerfetka. <laughs> Jest taka smerfna.
No i teraz trzeba tutaj iść do tamy.
Dobra, czas na skoki.
Wiadomo, ale to dopiero później pójdziemy do tej tamy. Na razie musimy zdobyć kwiat, który będzie nam potrzebny, wiadomo do czego, do zdobycia broni, którą nam stworzy kto?
A, jest tu więcej skażonej trawy. Nie mogę się doczekać, aż ją wyleczę.
Pracuś. Teraz tu, tu i tu.
To jest tor do skoków?
I teraz idziemy dalej
Mogę go smerfnąć ze związanymi rękami.
i będziemy gadać ze smerfami.
Hej, osiłku, co tu smerfujesz?
Szukam dziwnego kwiatu, który ma pomóc usmerfować skażenie.
Ach tak, Papa Smerf wspomniał nam, że ma dla ciebie małe wyzwanie. O, podobno testujesz nowy wynalazek Pracusia.
Tak, smerfizator. Uczę się z niego korzystać. Smerfuję co mogę, żeby to opanować.
Lepiej porządnie poćwicz, bo będziesz musiał przeskoczyć na drugi brzeg tamtej rzeki.
U, uważaj, żebyś nie smerfnął do wody.
Bez obaw, umiem pływać.
Nie wątpię, osiłku, ale jeśli smerfniesz do wody, ciężar smerfizatora może cię pociągnąć na dno.
A, i to będzie koniec twojego smerfowania.
Będę uważał.
No to jak nie wierzycie we mnie, drugie smerfy, to ja wam pokażę, że umiem przejść dalej. Się nie utopię. Wiadomo, że woda jest niebezpieczna, no ale dam radę.
Jest kwiat, to na pewno ten właściwy. Nie wydaje się chory. Musi być odporny.
No i teraz idziemy sobie po ten kwiatek, który nam będzie potrzebny do zrobienia tej broni.
Powinienem być w stanie wskoczyć na ten wielki grzyb.
I teraz tutaj,
Nareszcie wioska! Nie mogę się doczekać, aż pokażę wszystkim ten kwiat.
no na razie tutaj nic nie widzę takiego.
Na pewno jego widok podniesie ich na duchu.
Trzeba teraz skoczyć. Hops. I hops. I hops. I jeszcze raz. I jeszcze raz.
Hop, hop, hop.
I tutaj no muchomorka. Wow. I zeskoczyliśmy. Dobra.
Widzę w oddali ten kwiat. Muszę iść dalej.
No i teraz musimy pójść po ten kwiat. Najpierw ten prezencik sobie weźmiemy. Na spokojnie.
Jupi!
I teraz tutaj. Bo trzeba, wiadomo, uważać, żeby nie spaść do wody i żebyśmy się nie utopili.
Uwielbiam skakać. Nie ma lepszego sposobu na smerfną sylwetkę. Lepiej, żebym nie spadł.
I hops, i hops.
Mam kwiat. Misja wykonana. Jestem najlepszy, nawet ze smerfizatorem na plecach. Dobra, pora smerfować do wioski. Muszę smerfnąć ten kwiatek do papy Smerfa i Pracusia.
No i teraz sobie idziemy do wioski.
I to szybko.
Oczywiście do kogo? Do Pracusia, żeby nam stworzył tą broń. Po to, żeby uleczyć skażone rośliny, które zakaził Gargamel.
No cześć!
No i wiadomo, trzeba też wrogów załatwiać tą bronią.
Pracusiu, mam tu magiczny kwiat. Papa Smerf chciał, żebym ci go przesmerfował.
Dzięki, osiłku. Nareszcie dokończę budowę smerfizatora.
Jesteś pewien, że to będzie działać?
Pewnie, papo Smerfie. Czeka cię wielka niespodzianka. Pożegnamy się ze skażeniem, a do tego będziesz mógł dotrzeć do wszystkich miejsc w wiosce, które wcześniej były niedostępne.
Mam nadzieję, Pracusiu, że ta niespodzianka będzie dobra. Pamiętasz, co się stało, gdy zbudowałeś roboty.
Osiłek ma rację. Czasami smerfujesz z wynalazkami, które wymykają ci się spod kontroli.
O, nie bądź takim pesymistą. Smerfizator to mój najbardziej udany wynalazek. I najskuteczniejszy. Przysięgam na Smerfa.
Nie mogę się doczekać, aż zobaczę go w akcji. Musimy raz na zawsze smerfnąć to skażenie.
Potrzebuję kilku minut, żeby zamontować zbiornik. No i proszę, gotowe, osiłku!
Idź uleczyć skażoną trawę w wiosce i wróć tu, kiedy skończysz.
O, cześć! Co porabiasz?
Dobra, przetestuję smerfizator na skażonej trawie.
No dobra, to idziemy w takim razie uleczać te roślinki, które zostały skażone. Tutaj nic nie ma, tu też. Teraz pójdziemy sobie tu. Trzeba pouleczać.
He? Niech to!
I tutaj.
Spray leczniczy się skończył. Zbyt szybko go zużyłem.
Tu, tu, tu.
Zbiornik jest pusty. Muszę poczekać, aż się napełni.
I uleczone. I teraz możemy iść sobie dalej.
Hm, nie cierpię się witać.
Tutaj jeszcze są roślinki.
Hop, hop, hop.
Teraz tutaj. I jeszcze gdzieś tutaj musi być.
O, cześć! Jak leci?
O!
I teraz tu.
Skończyłem, papo Smerfie. Wysmerfowałem wszystkie skażone rośliny. Smerfizator okazał się bardzo skuteczny i łatwy w obsłudze.
Mój wynalazek spisuje się na medal, a nie mówiłem? Tak przy okazji, smerfizator kryje w zanadrzu jeszcze wiele niespodzianek. Kiedy opuścisz wioskę, miej oczy szeroko otwarte. Jeśli przyniesiesz mi materiały, będę mógł ulepszyć smerfizator. Przygotuj się na niemałe zdziwienie.
Dobrze, Pracusiu, będę się rozglądał.
W porządku, moje smerfy, ale mamy jeszcze wiele do zrobienia. Zaginęło kilka kolejnych smerfów. Ostatnio widziano je, kiedy zmierzały w stronę tamy.
Mam nadzieję, że nie zniknęły jak pozostałe.
Osiłku, musisz się temu przysmerfować, ale bądź ostrożny. Teren wokół tamy jest skażony.
Użyj smerfizatora, żeby się tam dostać. To szansa na przetestowanie mojego wynalazku w terenie.
Możesz na mnie liczyć. Znajdę zaginione smerfy, a te skażone rośliny niech lepiej uważają.
No dobra, to teraz sobie pójdziemy tutaj. I musimy dojść do tamy. Na tamie tutaj będzie nas coś czekać.
Yeah.
Zresztą się zaraz przekonamy. Właśnie teraz tutaj, jak widzicie na obrazku, tama.
Nadszedł wielki dzień.
I teraz uleczymy sobie roślinki,
W końcu mogę wysmerfować smerfizator.
które zostały skażone przez Gargamela. Jeszcze coś tu musi być. I już. Uleczone. Teraz tutaj. No i będziemy walczyć.
Na smerfa! Co to za stworzenia? Wyglądają, jakby też były skażone. Strzał ze smerfizatora powinien załatwić sprawę. Wiecie, jaka nazwa do was pasuje? Złokule! Czołem, złokule!
No dobra, to tutaj atakujemy. Kolejny. Nie trafiłeś. No i teraz tutaj
To stu smerfów!
załatwiliśmy te zwokule.
To muszą być te słynne materiały.
No prezencik to sobie tam później weźmiemy. Na spokojnie, teraz tylko tutaj pójść. I co tutaj będzie nas czekać?
Hop, hop, hop!
Jakaś studnia?
Osiłku! Pomocy!
Most się zerwał! Jesteśmy tu uwięzieni!
Nie ma powodu do paniki. Już do was smerfuję. Zaraz rozwiążę problem z mostem. Dobra, smerfizator leczy skażenia, ale może ma też inne zastosowania. Spróbujmy smerfnąć ten kwiatek.
Dobra, spróbujemy smerfnąć ten kwiatek. Może nam się uda. Tylko teraz, żeby nie spaść.
<laughs> Dzięki, osiłku! Nie wiedziałem, że znasz się na magii!
To nie żadna magia, tylko najnowszy wynalazek Pracusia. Pozbywam się dzięki niemu skażenia.
Wygląda na to, że może też torować drogi.
Całkiem smerfnie, co? Dla smerfizatora nie ma rzeczy niemożliwych. Dobra, muszę lecieć. Sprawdzę, czy przy tamie nie ma jeszcze jakichś smerfów.
No dobra, idziemy sobie dalej. Znaleźliśmy dwu, dwóch smerfów.
I hop!
I idziemy sobie dalej.
Hej! To musi być jeden z tych złostworów, o których słyszałem. Hmm, zobaczmy. Ma grzybowy kapelusz. Może uda mi się na niego wskoczyć jak na inne grzyby. Dobra, pora mu smerfnąć, na co mnie stać.
Musimy pokonać złostwora.
Hop, hop, hop.
Tak on się nazywa.
Ała!
O nie.
Nie wygląda to zbyt dobrze.
Tak to się nie bawimy.
Może powinienem to uleczyć.
Dobra. Rozwalony. Udało się. Gdzieś tu jeszcze musi być. No i udało się. Dobra, tutaj uleczone, tu uleczone. Możemy iść dalej. I teraz tutaj.
Hmm, to mi wygląda na skażone serce.
O, i grzybuś. A nie, roślinka.
Lepiej to uleczę.
Myślałem, że grzybuś.
Osiłku, smerfujesz mnie? Osiłku, tu twoje sumienie. Musisz...
Przestań smerfować, Zgrywusie.
No.
Oddaj mi to. Daj mi tę smerfofalówkę. Halo? Tu Papa Smerf. Słyszysz mnie, osiłku?
Papa Smerf? To ty? Słyszę cię, a, a, ale gdzie jesteś?
Wewnątrz smerfizatora. Chwilę, coś ci wyjaśnię. Pracuś zapomniał ci powiedzieć o smerfofalówce. To urządzenie, które umożliwia komunikację na odległość. Dzięki niemu pozostaniemy w kontakcie. Będziesz mógł nam smerfować informacje. Przepraszam, że cię przestraszyliśmy. Znasz Zgrywusa. Nie mógł się powstrzymać przed zrobieniem ci kawału.
W porządku, papo Smerfie. Jak tylko wrócę, dam mu nauczkę.
No i dobra. Uleczamy.
Yeah!
Teraz pójdziemy sobie tutaj. Uleczony. O, za mało czasu. Już nie zdążymy. Jeszcze raz. Próbujemy. Dobra, udało się. Teraz tu. Tutaj. Tutaj. I w górę. W górę. No i nie zdążyliśmy, no. Tak było blisko. Dobra, jeszcze raz. I siuk. Lecimy. Dobra. Tutaj. Tu jeszcze. Szybciej, szybciej, szybciej. Musimy zdążyć. Czas leci. Błaganie. O, chyba się udało. Tak, udało się. No i mamy prezencik.
Juhu!
Pewnie to będą części jakieś dla Pracusia.
I hop!
Tak podejrzewam, ale mogę się też mylić. Zresztą sami się przekonamy, jak to będzie wyglądać dalej. Oj, prawie byśmy spadli. Mi się wydaje, że to są po prostu jakieś części do ulepszenia tej broni, tego smerfizatora całego, który my używamy.
Super! Hop, hop, hop!
No i teraz tutaj, tu i tu. To żeby nie spaść. Dobra, udało się. Teraz tu trzeba pouleczać.
Oj. Myślałem, że coś skończyło, ale nie. Dobra. No, ładował się smerfizator. No i będziemy oczywiście tutaj walczyć. Ale to w drugiej części. Tak się wam podobało, to oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, skomentujcie, ocencie, zostawcie dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco, żebyście nic nie przegapili na moim kanale. Wpadajcie też na kanał Sebastianixa, Wojtas Vlog i Wojtas Psi kanał, Krystianix Games. No i trzymajcie się i do usłyszenia.